Lilak pospolity, popularnie nazywany bzem lilakiem, jest jedną z najbardziej cenionych roślin ozdobnych. Oczarowuje wyglądem i zapachem, dlatego też stosowany jest w aromaterapii. Bez lilak, oprócz niewątpliwych walorów ozdobnych, ma też szereg, naprawdę dużo właściwości zdrowotnych wykorzystywanych w ziołolecznictwie. Otóż jego kwiaty, liście i kora, a nawet owoce stanowią surowiec leczniczy. Otóż można go stosować wewnętrznie i zewnętrznie przy problemach skórnych. Jego działanie jest bardzo wszechstronne, a to dzięki składnikom, które posiada. Są to m.in. glikozydy irydoidowe, flawonoidy, rutyna czy kwercetyna. Kwercetyna na przykład łagodzi objawy alergii oraz przedłuża młodość. Lignany, kumaryny, olejek eteryczny, garbniki i inne sprawiają, że bez lilak ma naprawdę szerokie właściwości zdrowotne. Najlepszą formą spożycia lilaka pospolitego są napary, odwary, wyciągi wodne czy wodno-alkoholowe. Stosowany zewnętrznie odkaża skórę, błony śluzowe, wspomaga regenerację, działa antyseptycznie i uelastycznia skórę, przyspiesza także gojenie się ran. Pomaga w trądziku różowatym, łojotoku, wypryskach, owrzodzeniach oraz przebarwieniach skórnych. Stosowany wewnętrznie działa przeciwzapalnie, przeciwgorączkowo, przeciwkaszlowo, moczopędnie, wspomaga odporność organizmu i co ważne, ochrania także miąższ wątroby i ją oczyszcza. Oczyszcza także krew, odtruwa, zapobiega i wspomaga walkę z pasożytami oraz grzybami oraz wspomaga leczenie chorób reumatycznych. Poradzi sobie także z infekcjami gardła, krtani, oskrzeli oraz przeziębieniami. Pomaga w stanach zapalnych jamy ustnej, aftach, a także chorobach jelit, w tym wrzodziejącym zapaleniu jelit czy zespole jelita drażliwego. Napary i wywary pijemy, gdy kwitnie, ale w związku z jego właściwościami chciałoby się go zatrzymać na dłużej. Można więc go ususzyć lub zrobić syrop z kwiatów, który będziemy mieć na dłużej. Robimy ten syrop tak jak większość syropów kwiatowych, czyli po prostu kwiaty zalewamy gorącą wodą z cukrem i dodajemy trochę cytryny do smaku. Po około 3 dniach zlewamy i mamy syrop.